piątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Starej Elektrowni w Ostrowi Mazowieckiej odbyło się spotkanie wojewody mazowieckiego Mariusza Rafała Frankowskiego z samorządowcami z subregionu ostrołęckiego. W wydarzeniu uczestniczyli przedstawiciele miast i powiatów, w tym Ostrołęki oraz powiatów makowskiego, ostrołęckiego, ostrowskiego, przasnyskiego i wyszkowskiego. Miasto Ostrów Mazowiecka reprezentowali burmistrz Hubert Betlejewski oraz jego zastępczyni Jolanta Zadroga.
Dziękujemy za organizację tej konferencji na naszej, na naszej ziemi. To chyba jest ważne, że wreszcie strona rządowa zaczyna słuchać samorządy, że przyjeżdżacie tutaj na dół i konsultujecie z nami wszystkie rozwiązania, które planujecie. My tu wiemy też w pewnych obszarach, myślę, że dużo więcej niż rząd centralny, tak? Więc witamy jeszcze raz serdecznie. Chciałbym, chciałbym też podziękować za to, że, że pan wojewoda nas jeszcze raz tu odwiedza. Jest to dla nas ogromny zaszczyt. Ustawa, która ma wejść w życie o ochronie ludności, obronie, o obronie cywilnej, bardzo, bardzo ważny obszar. Wiemy, co się dzieje na świecie, wiemy, jakie ostatnio były problemy w Polsce związane ze zmianami klimatycznymi. W jakiejś części nawet nas dotyka tu w Ostrowi, mamy lokalne podtopienia. Super, że rząd widzi potrzebę reagowania, szybkiego reagowania, bo to mamy do czynienia z, z budową nowej ustawy w ciągu niecałego roku, tak? Zaraz się pojawi, na pewno nam dużo pomoże i czekamy na nią bardzo, bardzo niecierpliwie.
Głównym celem spotkania było omówienie założeń nowej ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej, która jest na etapie prac legislacyjnych. Wojewoda przedstawił etapy prac nad ustawą, podkreślając jej nadrzędny cel – stworzenie bezpiecznego i odpornego środowiska cywilnego wobec aktualnych zagrożeń, szczególnie militarnych ze strony Rosji. Spotkanie w Ostrowi Mazowieckiej było czwartym z wielu zaplanowanych przez wojewodę z samorządowcami województwa mazowieckiego. Cykl tych spotkań ma na celu szczegółowe omówienie założeń ustawy, wprowadzenie do procedur ochrony ludności oraz zacieśnienie współpracy między administracją wojewódzką a samorządową. W obliczu dynamicznej sytuacji geopolitycznej wspólne działania, które poprawią przygotowanie i odporność na ewentualne zagrożenia, są dla władz województwa priorytetowe.
Spotykamy się z samorządowcami, informując na temat założeń, które są w samej ustawie o ochronie ludności i obronie cywilnej, ale też rozmawiamy i na temat tego, co w tej ustawie na tym etapie jeszcze ewentualnie można poprawić, bądź na etapie samych rozporządzeń wykonawczych dodać, zmienić, tak żeby ta ustawa, która w głównej mierze dotyczy jednostek samorządu terytorialnego, gmin, powiatów, samorządu województwa mogła być wdrożona czy realizowana w sposób szybki, sprawny na poziomie poszczególnych samorządów lokalnych, bo to tak naprawdę współdziałanie i współpraca dla dobra mieszkańców, na budowanie odporności mieszkańców na kryzysy, na, na czas klęsk żywiołowych, kryzysów, czy też na, na, w kontekście obrony cywilnej, czy, czyli też potencjalnej wojny, jest w tym zakresie kluczowa. Bez współdziałania, bez współpracy nie jesteśmy w stanie stworzyć dobrego systemu ochrony, ochrony ludności.
Wojewoda Mariusz Frankowski podkreślił znaczenie dialogu i współpracy między różnymi szczeblami administracji. Zaznaczył, że tylko poprzez wspólne działania można skutecznie realizować cele związane z bezpieczeństwem, rozwojem infrastruktury oraz poprawą jakości życia w regionie.